Warmia i Mazury to jeden z najpiękniejszych polskich regionów. Oprócz walorów przyrodniczych wiele tutejszych miejsc skrywa dodatkowo liczne tajemnice i ciekawostki. Dużą rolę w promocji regionu odgrywają przewodnicy turystyczni, którzy 21 lutego obchodzą Międzynarodowy Dzień Przewodników Turystycznych. Aby podziękować przewodnikom i sympatykom za rozwój lokalnej turystyki, Zachodniomazurskie Stowarzyszenie Przewodników zorganizowało na Ostródzkim Zamku uroczyste spotkanie.
Z jednej strony możemy podsumować 15 lat to czas rozwoju, kiedy zaczynaliśmy w około 10 osób. Dziś nasze stowarzyszenie liczy 30 kilka osób. Rozwijamy się. To jest takie święto, gdzie możemy i podziękować naszym sympatykom, jak i naszym zaangażowanym członkom za działalność w ciągu roku, za pracę, za różne pomysły.
Stowarzyszenie powstało w 2008 roku i po raz 13 członkowie zorganizowali obchody Międzynarodowego Dnia Przewodnika Turystycznego. Wydarzenie podkreśla rolę przewodników w promocji regionu oraz lokalnej historii. Członkowie stowarzyszenia w 2024 roku oprowadzili ponad 40 tysięcy turystów po rejonie Warmii i Mazur.
Turyści zadają nam bardzo różne pytania i wydaje mi się, że przewodnik jest taką alfą i omegą, że będzie znał każdą roślinkę, każde zwierzę, będzie znał historię, znał ludzi, których spotykamy, więc też ciągle się uczymy.
O tym, jak ważną rolę pełnią przewodnicy, przekonują się nie tylko turyści, ale również samorządowcy. Dla wielu z nich współpraca ze stowarzyszeniem jest kluczowa dla przyciągnięcia turystów z całej Polski.
Oni są na pierwszej linii frontu, tak? Oni tę naszą Ostródę wśród przyjezdnych, ale nie tylko, bo i mieszkańców popularyzują, pokazują jej najpiękniejsze strony. Ta nasza perła Mazur bez nich na pewno wiele by straciła.
Nie sami turyści, ale też uważam, że mieszkańcy dużo mogą się nauczyć właśnie od tych przewodników, którzy dzielą się swoją pasją, dzielą się swoją wiedzą.
Spotkanie ze względów organizacyjnych odbyło się w walentynki. Podczas wydarzenia mieszkańcy mogli posłuchać prelekcji o miłosnych ciekawostkach Ostródy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.